Cześć, dzień dobry, witajcie. E, tak jak mówiłem we wcześniejszym filmie, przechodzimy teraz do wyjaśnienia pewnej bardzo ważnej według mnie kwestii z listu do Koryntian dziesięć cztery i dziewiąty werset. I zatytułowałem ten fragment, e, ten filmik Jezus czy Jehowa kuszony na pustyni. Moi drodzy, wszyscy przecież pamiętamy tę historię, która dotyczyła Izraela i jego podróży przez pustynię po wyjściu z Egiptu. Ale niewielu z nas zdaje sobie sprawę, że ta historia została jeszcze przytoczona, przywołana przez Pawła w liście właśnie do Koryntian. Paweł powiedział o niej tak, cytuję za przekładem Nowego Świata z dwa tysiące osiemnastego. Pozwolę sobie przeczytać dłuższy fragment, by lepiej rozumieć kontekst tego fragmentu. A zatem, um, już czytam. Chcę, bracia, żebyście wiedzieli, że nasi przodkowie wszyscy znajdowali się pod osłoną obłoku. Wszyscy przeszli przez morze, za sprawą obłoku i morza wszyscy, zjednoczeni z Mojżeszem, zostali ochrzczeni. Wszyscy jedli ten sam duchowy pokarm i wszyscy pili ten sam duchowy napój, bo pili z towarzyszącej im duchowej skały, która wyobrażała Chrystusa. A jednak większość z nich nie podobała się Bogu i straciła życie na pustkowiu. Wszystko to stało się dla nas przykładem, żebyśmy nie pragnęli tego, co złe, tak jak oni pragnęli. Nie stawajcie się bałwochwalcami, jak niektórzy z nich, tak jak napisano. Zasiedli do jedzenia i picia, potem wstali, żeby się bawić. Ani nie dopuszczajmy się niemoralności, jak niektórzy z nich dopuścili się niemoralności i jednego dnia zginęło z nich dwudziestu trzech tysięcy. Ani nie wystawiajmy Jehowy na próbę, jak niektórzy z nich wystawili go na próbę i poginęli od węża. Ani nie szemrajcie, jak niektórzy z nich. Moi drodzy, czytamy tu, że Izraelici pili napój duchowy ze skały, która wyobrażała Jezusa. Niestety Izraeli-, Izraelici grzeszyli i wystawili na próbę Jehowę. To było największym im grzechem, za co oczywiście poginęli później od węży. A teraz zobaczcie przekład interlinearny do fragmentu czwartego. Czytam dosłownie. I wszyscy ten sam napój duchowy pili. Pili bowiem z towarzyszącej im duchowej skały, a skałą tą był Chrystus. Tak jak możecie zobaczyć tutaj w tym skanie, ja tutaj nigdzie w tym e, przekładzie interlinearnym, to jest ewangeliczny przekład, za chwilkę wam podam też z wokacją, nie ma słowa wyobrażenie Jezusa, wyobrażenie Chrystusa. Nie, nie. Mamy tutaj, że tą duchową skałą był Chrystus, a nie wyobrażał ją Chrystus. Nie wyobrażała ona Chrystusa. I przekład dziewiąty. Nie wystawiajmy też na próbę Chrystusa, jak i niektórzy z nich wystawili i poginęli od wężów. Moi drodzy, we fragmencie z przekładu Nowego Świata z dwa tysiące osiemnastego roku czytamy: nie wystawiajcie na próbę Jehowy.
A tutaj mamy nie wystawiajmy na próbę Chrystusa. Skąd ta różnica? Ano zaraz wam to wyjaśnię, ale pójdźmy jeszcze dalej. Przekład interlinearny Vocatio, pierwszy, do, pierwszy list do Koryntian dziesięć cztery. I wszyscy ten sam duchowy wypili napój, pili bowiem z duchowej towarzyszącej skały, tą skałą zaś był pomazaniec. Nie ma wyobrażenia. Nie. Werset dziewiąty. I nie wystawiajmy na doświadczenie pomazańca, jak niektórzy z nich doświadczyli i przez węże byli gubieni. Mamy tutaj Chrystusa, ale mamy też gwiazdkę, która nam mówi, że mamy inne lekcje tego fragmentu. Że w tych innych lekcjach pojawia się zarówno Kyrios, Pan, Chrystio, Kyrios, ale mamy jeszcze coś innego. Mamy też Teos, czyli Bóg. I mamy trzy różne opcje do wybrania, tylko zastanowić się należy, co zrobić w takiej sytuacji, kiedy mamy trzy różne lekcje. Chrystus, Pan i Bóg. Ano, moi drodzy, moim zdaniem należy szukać najstarszego pisma. Tego, co było najdawniej napisane na ten temat. I takim pismem dysponujemy. Jest to tak zwany kodeks P czterdzieści sześć, najstarszy rękopis z pierwszym listem Pawła do Koryntian, dziesiątym rozdziałem. I w tym fragmencie, który wam teraz wyświetlam, wyraźnie, powtarzam, wyraźnie i bez żadnych wątpliwości jest napisane Chrystus. Jeżeli najstarszy rękopis mówi, że kuszony na pustyni był Chrystus, a także, że Izraelici pili wodę ze skały, którą był, a nie którą wyobrażał Chrystus, to kim jest Chrystus? Dziękuję wam za wysłuchanie tej wiadomości i życzę wszystkiego dobrego.